Cześć, jestem Mikołaj Firek, jestem redaktorem naczelnym w redakcji Złoty Gol. Chciałem Was wszystkich serdecznie powitać na naszym nowo założonym kanale YouTube. Przygodę z tym kanałem rozpoczniemy od formatu, który nosi nazwę Fakt czy Opinia. Zasady tego formatu zostaną wyjaśnione w dalszej części odcinka. Tym samym zapraszam do oglądania.
James Rodriguez jest najlepszym ofensywnym pomocnikiem na świecie.
Fakt.
F C Porto w lidze hiszpańskiej walczyłoby o mistrzostwo.
Fakt.
Rashford jest lepszym zawodnikiem niż Martial.
Opinia.
Portugalia będzie mieć najmocniejszą reprezentację na Euro.
Fakt.
Środek pola Busquets, Xavi, Iniesta był lepszy niż Casemiro, Kroos, Modrić.
Opinia.